Siemaneczko, ziomeczki, hej, witajcie w dzisiaj witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z nowej serii z gry FNAF World. Dokładnie tak, zaczynamy sobie gierkę. Muszę jeszcze szybko założyć słuchaweczki. Jak widzicie, troszkę ściszę. Okej. Jak widzicie, grałem sobie na pierwszym slocie na normalu cztery godziny i dwadzieścia minut sobie Adventure, na hard mode na drugim slocie. A my, hmm, jakby to zrobić, no, nowa gra na slocie trzecim, tak. Oczywiście Adventure. I na razie na normal mode. Jak widzicie, mam dwa zakończenia ukończone. Dwa zakończenia ukończone, brawo. Oczywiście zaczynamy od rozłożenia sobie e, party. Pyk, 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 Freddy. Bo już tak po kolei, jak są tam, w pierwszym składzie. Okej. Też tu, tu tyle będzie z tłumaczeniem, bo nie jestem jakiś perfekcyjny z, ang- z angielskiego, a postaram się cokolwiek tłumaczyć. Ja wiem, że coś, coś strasznego stało się dzisiaj. To nie jest animatronika. Animatronic Village, Village Tronika. Pracujemy nad tym. Coś strasznego. Yy, straszne potwory, które wyglądają jak my. Nie jesteśmy przygotowani na takie sytuacje jak ta. Coś musi, coś musiało się stać po drugiej stronie, można to nazwać. Ghosting Night, coś tam. What Cutting, Auto Chipper to są postacie. Przeciwnicy. <laughs> Jump scaring me all day. Okej. Nightmare, <laughs> this is why, why you wake up. Nightmare, dlaczego się budzisz? Co loading screen. Jak samo i będzie tutaj dużo zdziwienia z mojej strony, bo gierkę już widziałem całą. Wiadomo, całą całą jeszcze grałem, co nie? Muszę pilnować czas. Dzisiaj myślę, że po, dobry prolog, że tak nazwać, odcinek hashtag zero i po prostu przejdziemy sobie początkowe miejsce. Tak widzicie, tak jak widzicie, tak wygląda gierka w tym momencie. Mówię, przejdziemy sobie pierwszy, bo dobra, nie będę spoilerował. <laughs> Ale przejdziemy sobie tutaj tylko początek, pozbieramy po kilka monet, tak nazwać, kolejne. Zawsze skrzynki respią. Czemu ja się zawsze tego wystraszę? Ale zło. Zawsze. Pizza Wheel, Regen Song i Bastion. Bang! Świetnie. Nie pisać do mnie teraz! Spadać. Ja nagrywam. O, jest kolejna skrzynka. Okej, tu później jest tutaj skrzynka. Okej, kolejne. Nie, to było takie bez sensu. Ale ulepszy nam od razu. I Bastion koniec.
Okej. Będziemy próbować zdobyć dwa zakończenia, które są, znaczy to nie było niby zakończenia, ale dobra, to tam dla mnie to jest zakończenie. Nie, to za, to zatem to jest boss, to nie, na razie nie, jesteśmy za słabi, musimy się sobie kupić pomocnika. I pizza Will dobije. Ale oni są mocniejsi. Back forwards, okej. Okay. Hook. Ale hook działa na jednego niestety. Od razu moim daszem. I teraz wchodzę do zabić. Dokładnie tak, właśnie pizza. Lepsze jest Phantom Mangle. Phantom Mangle i Nightmare Bonnie są najlepsze jak na moje. Oni mają Pizza Wheel dwa, Bite dwa. No to jest od razu drugi ten, drugi świat. No właśnie. Idziemy na razie. Film. Coś złego się stało. Za mną jest glitch. Przygoda. Safe Haven. Coś tam ocalić. Coś strasznego się stało po drugiej stronie. Coś tam świat. Obie... Obiekt jak to drzewo za mną jest zepsute. Fractures. Fractures, co znaczy fractures? Nie wiem, dobra, <laughs> nieważne. Jeśli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi w, w historii, to możecie iść do Elvena. On nagrywa całą gierkę i wszystko tłumaczy. Profesjonalniejszy. Okej. I idziemy do glitchu. Drugi wymiar przed nami. Są w ogóle dwa wejścia. Nie wiem, do którego idziemy. Ten chyba przenosił dalej. Idziemy do tego najpierw. Pójdziemy od razu później do drugiego po bossie. Na pierwszym poziomie Endoszkielet. To jest najważniejsza i najlepsza postać w tej grze, jak na moje. Bo ma tą tar... Nieważne. Dobra, endotarcze i roboty, które strzelają. To jest po prostu świetne. I bez endoszkieleta, albo nawet mi się udało pokonać z jednym endoszkieletem, ale bez endoszkieletów nie ma szans przejść. Nie ma cię szans przejść głównej wersji gry. To jest od razu drugi świat. Tu na razie nie będziemy, bo to jest wiadomo prolog, tylko obejrzymy sobie to. Great, jak przyciśniesz przycisk, to możesz tu wrócić później. Long way again. Potwory. Side effects. Coś tam się stało po drugiej stronie. No, no, no. A inny subchannel. Ha! No, widzicie? To wam mówi, że macie subskrybować, subskrybować. No nie tak. <laughs> W innych glitchowanych obiektach są inne tunele do przejść. Przejść. Dobra, no, następny obiekt tam, obiekt tam, uważaj, jest, niebez-, jest bardziej niebezpiecznie tam niż myślisz chyba. <laughs> Nie, nieważne. Because you can never have too much Foxy. Bo, ponieważ nigdy nie masz za dużo Foxy'ego. Dokładnie tak. <laughs> Więc Foxy Mangle to praktycznie to samo, ale te ekrany ładowania są jakieś takie długie. Powinny być krótsze. Albo to u mnie jest, u mnie jest takie długie, nie wiem. Teraz wracamy na pierwszy poziom, pokonamy bossa. Wracamy dokładnie. Mamy czterdzieści. Musimy nie atakować! No teoretycznie to jest dobre, nie? I dobijamy. Uleczymy się, a co? trzydzieści expa. Niestety nie dostaliśmy monet, które nam się bardzo przydały. O właśnie. czterdzieści dziewięć. Jedna walka z jedną monetą poproszę. Poproszę. Bardzo ładnie proszę. Halo! No, walka. Trzy, dwa, jeden, walka. Jedna moneta mi jest potrzebna. Nie dacie mi? Nie, dzie- dziękuję. Musiałem się, się przestraszyć. Nie wiem czemu. Okej. O Jezu. Ale mordo. No czemu? Musimy skrzynkę znaleźć. O, Challenger. Nightmare Freddy. Oła. A Nightmare Freddy jest do dupy. Nightmare Freddy jest bardzo do dupy. Na pewno go nie weźmiemy, bo jest, no... Ma do dupy ataki. Prędzej Nightmare Balloon Boy, bo jest spoko. Bez niego też raczej się nie uda przejść do głównego bossa. No nie! Szybciej to rób. Ogłusz go. To nie może się ruszać, zostawię go inaczej. No nie! To będzie długa walka, wiem. To się długo przeciągnie. Cupcake. Lecz się. Jumpscare. Też mógł być raczej hook. Gdzie w niego nawalać. Nawalać trzeba, nawalać, nawalać aż się Bash Chica Party Favors. No to jak jest o, damage jaki zadaje. Hook. Proszę do mnie nie pisać. Nie wylogowałem się w sobie. Bash Jam. osiemnaście, słabo. Party Favors. pięćdziesiąt osiem. Shit. Hook. dziewiętnaście. Bash Jam. trzydzieści pięć. Zmieniamy się. E, Crash Ball. Speed Jump. Munchies. E, Waterhouse. Próbujemy? Właśnie Waterhouse. Właśnie mówię Waterhouse.
Mike Toss. trzynaście. Bash Jam. Hook. I Birthday. Okej, no te pierwsze walki są zawsze takie długie. Party Favors. Bash Jam. Hook. Prize Ball mogło być. Cupcake. Mike Toss. Co ma jeszcze oprócz tego Prize Ball? Prize Ball razy dwa. Dobrze. Szybko Mangle Prize Ball. Prize Ball. No nie, czemu on zaś? Niedobrze. Water Hose. Prize Ball. Munchies. Kolejny Munchies. A, niedobrze zmarnowałem. Mike Toss. Nie wiem, czy nam to się uda tej. Poppers. Poppers jest dobry. Musimy chwilę poczekać. Już to miałem na samym początku zrobić. Okej, świetnie. Bardzo dobrze. Jeszcze jedne... Bang. Ser go zabił. Gorący ser. Mamy exp i tokeny. Idziemy od razu na dół. Nie bierzemy go na pewno, bo on jest do dupy. I od razu kupujemy te, tego za... No kosztuje siedemdziesiąt pięć. Dobra, kupujemy tego małego. Okej. Nie wytrzymię z tym telefonem. Nie. <laughs> Nieważne, nieważne. Phantom Mangle, because he needed to be Rainer. Ponieważ ona potrzebuje... On? Mangle to jest ona. Ponieważ potrzebuje być. Wejdę. Straszniejsza? Ciemniejsza? Coś takiego. Albo lepsza. Nie wiem. Ten telefon to. Spróbujemy bossa rozwalić, to. Tam potem jest skrzynka z chipem. Się w ogóle pod tabem jest mapa. Tak wygląda mapa. Tam jest chipper i tam są dwie skrzynki, to warto. Próbujemy. Reggae Song od razu. Birthday. Birthday. Hook. Nie, chodź, o jest light. Ta mucha dodaje dwadzieścia damage'a. Bang, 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 bang. Leżysz. Cupcake. Prowizorycznie, wiadomo. Hook. I ta mucha też, mucha już nie wiem, mucha fajnie, fajnie atakuje. O, szesnaście damage'a. Na początku to jest dobre. Bite. I Party Favors. Powinno go załatwić? Nie. Ostatni hit. Ja nie zdążyłem. Dobra. Pierwszy boss za nami! Jej. dwieście expa. Ile level upów poszło? Maskara. Dobra, idziemy do skrzynek. Strength. Za, za tego, zategujemy się to później. To jest jeszcze druga skrzynka. Później musiał czekać, aż to się za, załaduje. Okej. Defense i head start. Defense i strength dał mnie. Okej. I tutaj początki mamy całe zwiedzone, czyli to, bo tutaj, to gdzie teraz pokazuję myszką, bo widać, to to, nie, gdzie to jest, to jest dotąd.
No to jest to. To to jest wszystko pierwszy, pierwsza część tego, zielone, tego zielonego i później jest tutaj wszędzie Choppy Złot, ale to jest późniejszy Choppy Złot. Tutaj później. Ale co, założymy sobie chipy, te dwa, Strength i Defense, done. I co? Przeszliśmy sobie pierwszy poziom, prolog, prolog, można to tak nazwać, i w YouTubie, i tutaj jest. Przeszliśmy sobie i na ten moment ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka, komentarz, suba. Widzimy się w kolejnych filmach, vlogach, cokolwiek. Cześć!
Here we go.